Nakamura. Anagramiczność tych dwóch nazwisk, bo z każdego z nich prawie można utworzyć nazwę, nazwisko rywala. Klemens już w powietrzu i to jest dobry skok. Przypomnijmy, że to jest skocznia o punkcie K sto dwadzieścia pięć metrów, nie sto dwadzieścia. Rekord sto czterdzieści trzy i pół Simona Ammanna, a później wyrównany przez Mariusa Lindvika w ubiegłym roku. Ammann się tutaj nie zakwalifikował, a Klemens skoczył sto trzydzieści i pół metra, a więc dalej niż w serii próbnej, dalej niż we wczorajszych kwalifikacjach. Jakie warunki wietrzne będzie miał odjęte punkty, a zatem wiało lekko pod narty sto trzydzieści i pół, sto dziewiętnaście i dwie dziesiąte nota Klemensa i zobaczymy, co na to Naoki Nakamura, który był dwudziesty piąty, o jedno miejsce wyżej w kwalifikacjach. Japończyk. Japończyk po raz trzeci w turnieju czterech skoczni w tym sezonie punktował w Ruce, w Niżnym Tagile, a teraz, aby pokonać Klemensa, czego no, nie życzymy mu, musi skoczyć sto trzydzieści pięć metrów, bo poprawiają się warunki, mocniej wieje pod narty, on skacze, ale nie dolatuje do zielonej linii, która została tam wyznaczona. Notabene, o tym już wspominaliśmy, sto dwadzieścia osiem i pół metra Nakamury, a więc Klemens Murańka niemal na pewno, niemal na pewno w serii finałowej. Mówiliśmy o tym, że to turniej czterech skoczni przynosił przeróżne nowinki. No jedną z nich właśnie jest ta zielona linia, która pokazuje, ile orientacyjnie trzeba skoczyć, aby osiągnąć jakiś cel, awansować do finału, pokonać dotychczasowego lidera. sto osiem i pół punktu, dużo punktów odjętych za wiatr, bo mocniej wiałą pod narty Klemens Murańka w serii finałowej. To jest pierwsza dobra wiadomość pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Zdecydowanie tak. Już na dzień dobry mamy pierwszego skoczka w serii finałowej.